Bo w Lublinie, bo najfajniej jest w Lublinie, o.
No to jest spektakl o miłości. Chciałem powiedzieć po prostu.
O miłości?
Tak.
Tak, tańczymy,
O miłości.
Nie.
śpiewamy i bawimy się.
Tak, tak. On i ona w kryzysie relacji, co zrobić, co dalej, no kochają się, ale nie umieją ze sobą żyć, no i co z tego może wyniknąć.
Co z tego się dowiedziacie, jak przyjeżdżacie, <laughs> się dowiecie, jak przyjeżdżacie na spektakl.
Zmiana, jedyna stała w naszym życiu, która towarzyszy nam zawsze. Bardzo serdecznie Was zapraszamy, czekamy na Was tutaj w Chatce Żaka.
Tak. Zapraszamy serdecznie.
Do zobaczenia.
Kto ma klucz?
Seninle baharı kutlamak geliyorum.